Witajcie.
Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o ideale, do którego warto dążyć, czyli być jednym ciałem i jednym duchem. Zapraszamy.
Zacznijmy od tego, że żeby być w jedności ciałem, warto być najpierw w jedności duchem, żeby ten duch doprowadził do ciała. Spotkanie cielesne będzie całkowicie inne, na całkowicie innym poziomie, jeśli najpierw spotkamy się duchowo. Jeśli będzie ta integracja, integralność nas, naszych emocji, naszej psychiki, naszego ducha, jeśli tutaj się zjednoczymy na tym poziomie, kontakt fizyczny i zjednoczenie ciała będzie na całkowicie innym poziomie.
Czyli najpierw to połączenie serc, myśli. Niektórzy mówią, że trochę w tym chemii, a później cielesność, jak najbardziej. Chociaż to się też przeplata.
Na pewno jest tutaj potrzebna jakaś łaska Boża i współpraca z nią. Dostaliśmy swoje ciała, moja żona o wiele piękniejsze niż ja oczywiście.
A mój mąż o wiele silniejszy niż ja, więc wiecie.
I tutaj jest cała też piękno w tym, że jesteśmy bardzo różni, żeby nie powiedzieć całkowicie różni. Tutaj jest potrzebna łaska, żeby z nią jakoś współgrać, żeby z nią współpracować, żeby przyjąć się w tych różnicach i w tych przemianach i w tej różnorodności dążyć do jedności, nieustannie wzrastać. To jest ciągle proces. On się nie kończy po pół roku, nie wiem, po ślubie, czy rok, czy pięć. On się zmienia. My jesteśmy już ponad 20 lat po ślubie i nasze spotkania są całkowicie inne niż były. Myślę, że trochę jak z winem. Smakują lepiej.
<laughs> Tak mi się skojarzyło wczoraj moja najmłodsza córka, właściwie nasza, mówi tak, a mamuś, wy naprawdę jesteście już tyle lat po ślubie? Ale to było dla niej nie do wyobrażenia. No cóż, żyję dopiero 9 lat na tym świecie, więc jest to zrozumiałe. Natomiast tak, dostaliśmy mnóstwo łaski, mnóstwo błogosławieństwa w momencie, kiedy sakramentalnie zawarliśmy związek małżeński. Wyobraźcie sobie, że wśród tych multum pudeł dostaliśmy takie wielkie pudło od Pana Boga. I teraz to my potrzebujemy razem odpakować to pudło i wyciągać łaska za łaską, dzieło za dziełem, błogosławieństwo za błogosławieństwem. To od nas zależy, ile rozpakujemy i ile z tego skorzystamy w codziennym naszym zwykłym życiu.
Aby wzrastać w tej sferze duchowej, potrzebujemy szukać właśnie tego swojego dobra, szukać siebie nawzajem, szukać wsparcia u siebie, szukać dobra dla drugiej osoby, robić to, co mogę, Żeby drugiej osobie było lepiej, żeby jej było po prostu ze mną dobrze. Nawet podpowiedzieć, jakoś poprowadzić, być wyrozumiałym. Tutaj nie ma ograniczeń. Miłość jest ogromnie płodna. Miłość jest płodna. Miłość chce się dzielić. Miłość nie zatrzymuje dla siebie. Ona chce dawać siebie. Ona chce właśnie tworzyć aureolę. Pan Bóg stworzył nas, bo chciał się podzielić tą miłością.
Jeżeli żyjemy w bliskości ze sobą, to inni patrząc na nas chcą się zagrzać, chcą się tam zatrzymać, chcą zobaczyć, dlaczego to tak działa. Tutaj nie trzeba się silić na jakieś dodatkowe świadectwo, po prostu żyć w bliskiej relacji ze sobą i to sprawia, że inni też tak pragną.
I wtedy też jesteśmy w stanie pociągnąć za sobą dzieci, które będą chciały nas naśladować, będą widziały. Oczywiście one będą próbowały to negować w okresie dorastania, będą się też buntować. Niemniej jednak przesiąkną jak gąbka i one będą miały to w sobie i będą tworzyły nowe rodziny właśnie z tymi wartościami, którymi samymi żyjemy. Będą patrzyły się, co jest autentyczne, to, co się sprawdza. Generalnie to wszystko ma doprowadzić do bliskości i do jedności ducha. I wtedy dopiero możemy przejść do jedności ciała.
Tak, to skoro już tak mniej więcej o tej jedności ducha, aczkolwiek będziemy to wciąż i wciąż na nowo powtarzać. Rozmowa ze sobą, bycie w relacji, podstawą jest rozmowa ze sobą. Nie uniknie się tego. Ja wiem, że kobiety wolą więcej rozmawiać, mężczyźni mniej. Nie musicie ogromnie dużo, ale dążcie do tego, żeby gadać. <laughs> No to teraz z tym ciałem.
Jest takie powiedzenie, że małżonkowie pasują do siebie, po prostu fizycznie pasują do siebie, a psychicznie totalnie są całkowicie inni. I to myślę, że też potwierdzamy jednoznacznie, moja żono, tak? Tak?
Tak, tak.
<laughs>
My jesteśmy 100% inni.
Tak, różnimy się ogromnie. Fizycznie jest blisko, psychicznie całkowicie inaczej. W samym zbliżeniu mężczyzna może bardzo szybko zapłonąć, bardzo szybko zgasnąć. Kobieta?
Rozpala się długo i długo gaśnie. Potrzebuje dobrej atmosfery, najlepiej już od poranka, po to, aby się mogła otworzyć, aby poczuła się bezpieczna, przyjęta, piękna.
Seks dla mężczyzny jest jakimś początkiem relacji, dopiero właśnie takim preludium. Dopiero wtedy jest w stanie jakoś głębiej wejść w bliską relację ze swoją żoną.
Dla kobiety natomiast, dla żony, to jest potwierdzenie, że jest dobrze w relacji.
Dla mężczyzny nie jest potrzebna jakaś szczególna atmosfera, czy są odsłonięte, czy zasłonięte okna, nie ma to większego znaczenia.
Tak, zawsze mnie bawi, jak mój mąż mówi, że mężczyzna może zawsze, wszędzie, o każdej porze, nawet w okopach. Co dla kobiety jest nie do przejścia, jednak potrzebujemy spokojniejszych warunków. Natomiast ważne jest, żeby się w tym wszystkim dogadać. Żeby, no właśnie, znowu gadać, prawda? Żeby się porozumieć. Nie idźcie proszę w tematykę, że seks jest tabu, nie? Że jakoś to będzie po ciemku. Porozmawiajcie o tym. To jest bardzo ważne, żeby zobaczyć, jakie mamy spojrzenie, jakie mamy pragnienia.
Albo że załatwią to pozycję. Całkowicie nie chodzi o pozycję, chodzi o bliskość i jedność właśnie ciała, przede wszystkim dusz, ducha, to wcześniejsze. Powtórzymy, jeśli chcesz się spotkać, to się spotkasz.
Tak, byliśmy na takich bardzo dobrych rekolekcjach ojca Ksawerego Knoca. Akt małżeński szansą spotkania z Bogiem i współmałżonkiem. Polecam. I to był ten moment, kiedy zaczęliśmy zauważać, że te puzelki się układają, ta duchowość z tą cielesnością, to nasze ja z naszym ty, my, że to wszystko wspaniale Pan Bóg wymyślił i że seks jest dobry.
Jakoś możesz też pomóc, wspomóc, poprowadzić, podpowiedzieć, poprowadzić za rękę, szepnąć na ucho, w którym kierunku iść, jak funkcjonować. I chyba już lądując, kochani, nie wolno na przymusie. Nie wolno się spotykać cieleśnie na przymusie. Nie można wymuszać. Jest to niedozwolone, zabronione. Tylko i wyłącznie wolności. Możemy się spotkać, jeśli jest wolność. Możemy coś dać siebie, troszeczkę się ofiarować, to prawda. Ale nie wolno zmuszać drugiej osoby, nie mogę zmuszać żony, nie można zmuszać męża, chociaż to rzadsze.
Tak, ale też bywa.
Tylko i wyłącznie wolności. Miłość domaga się wolności. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa, pa.